Witam Was, drodzy widzowie kanału Rzepex w filmie informacyjnym. Ten film jest ważny, ponieważ ogłaszam, że serie Plants versus. Zombie Fusion i Cuphead, takie jakie znacie, zostają odwołane. I jest to spowodowane jedną rzeczą, że te serie były prowadzone za chaotycznie. Ale spokojnie, kiedyś wrócą w nowym formacie, ale to kiedyś. A natomiast wejdą na ich miejsca nowe serie. Na Plants versus. Zombie Fusion wejdzie miejsce Plants versus. Zombie jeden. Odcinek z tej gry będzie się pojawiał w każdy wtorek, chociaż będzie zależeć od tego, ile mam nauki w szkole. I również to się będzie tyczyć następnej serii, która będzie się pojawiać w piątek. Jest to F NAF jeden. I tyle. Zapraszam na mojego Discorda, który dzielę z moim przyjacielem, streamerem. Żegnajcie, miłego dzionka bądź nocy, w zależności kiedy oglądacie.